Witam na kanale KaroRadki, ja mam na imię Radek, a w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak powstał ten piękny podjazd zwany przez Karolinę e, Skocznia Małysza. Myślałem, że z, e, utraciłem e, materiał z tego, jak powstawało to piękne arcydzieło. Na szczęście część udało mi się odzyskać, więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
No i zaczynamy. Pan tutaj nam skarpuje, robi e, e, wjazd, jaki będzie, jaki będzie wysokość, poziom tego wjazdu, jaki uchyl będzie tego wjazdu. Więc najpierw to skarpujemy, wyrównujemy tutaj teren. No i będziemy zaczynać kłaść o właśnie tą kostkę brukową. Tyle mamy i tyle mamy zamiar wykorzystać. Jest to kostka z odzysku. O, jeszcze kruszywo przyjechało. Tu mamy to do wykorzystania. Te płytki na wjazd bruk. No dobra, ciśniemy. I kruszywo zaraz przyjechało. Tu jeszcze tą rurę wstawimy. Nadwyżkę tam na razie sypiemy, no bo już nie mamy gdzie. Pan ładnie mi to później skarpówką rozgrabi i nie będę się musiał w końcu męczyć tą łopatą i dorówna mi tą e, skarpę tutaj skarpówką. Jak zrobi tu kolejny, to ja sobie wyrównam. Robimy łagodniejszy spad. Tu musieliśmy wykopać większą dziurę, żeby tą rurę schować, żeby było, woda mogła sobie swobodnie spływać. No i zaczyna to powoli wyglądać. Dalej sobie skarpujemy, wyrównujemy teren. Kolejne trzy tony kruszywa przyjechało i kolejnym razem pan przywiezie beton suchy. No i gitara. No i rura została wkopana i bardzo dobrze, że została wkopana. Zobaczycie w późniejszej części filmu, jak tu woda, jak tu była ulewa, jak tu leciało. Dobrze, że zrobiliśmy tą rurę. No i co? Teraz obsadzamy krawężniki i działamy dalej. Dobra, tak to już mniej więcej wygląda. Jest piaseczek, troszkę betonu, obręby są położone, tam polbruk i teraz wrzucamy kruszywo.
E, może starczy. I tam już jest zrobione. Wyrównane jeszcze bardziej, to tylko grabkami sobie e, zgrabię i wyrównam. I tu teraz jest tak ładnie wyrównane będzie. Super, super. No i dobra, dokładamy teraz kruszywa. Wyrównujemy trochę łopatą i działamy dalej. Gdy już mamy kruszywo rozsypane, no to należy je ubić teraz. Najlepiej mieć do tego taką właśnie maszynę. No i zaczyna to już jakoś wyglądać. Nie jest łatwo tą maszynką, no ale trzeba to zrobić. Idzie dobrze, widać, że wprawa w ręku jest. Po utwardzeniu wysypujemy piach i wyrównujemy. Podsypujemy tam, gdzie się robią takie dziurki i tak dalej, żeby było równiutko i na to będziemy kłaść kostkę. No i przechodzimy do układania kostki. Powiem szczerze, że fajnie się układają, natomiast najgorsze jest przyniesienie tej kostki. Już widać podjazd, jeszcze docinamy tu do krawężników tę kosteczkę. Jak już ułożyliśmy tą kosteczkę, to teraz przydałoby się ją ubić, utwardzić, czyli jedziemy sobie tą maszyną.
Witam w kolejnym dniu. E, przyjechaliśmy do pana taty, e, żeby załadować właśnie e, jeszcze tego piachu. Te worki mam załadowane, zaraz będę pakował na busa. I jeszcze e, kruszywo już nie będę zamawiał, tylko tutaj ma pan tata stare te kostki, więc je pokruszę, e, ładujemy i tam wykończymy sobie ładnie ten polbruk i będzie gitarka. Dobra, działamy. Dobra, witam w kolejnym dniu. Przyjechaliśmy poprawiać, znaczy kończymy tam, dokładamy jeden krawężnik i robimy takie, mm, dokończamy po prostu tam krawężnikiem jeszcze. Wydłużamy i tu wyciągniemy te dwa i zrobimy takie zaokrąglenie, żeby tu wjeżdżać właśnie przodem i żeby cofać tyłem sobie, to też tam zrobimy zaokrąglenie, bo nie będziemy tam wjeżdżać i zawracać, tylko tu wjeżdżamy, zatrzymujemy się i cofamy, będziemy sobie, żeby było łatwiej. Także poprawiamy to, nie pomyślałem tamtym razem, więc, ale tutaj pan, który mi to pomaga robić, to mówi, że nie ma problemu i to poprawimy. No dobra, a tam kawka, pijemy kawkę, chwila przerwy i działamy dalej.
O, o tą długość dokończamy. Taki będzie długi. Tu będzie się tylko wjeżdżało przodem, zatrzymywało oraz pakowało się do domku, zanosiło rzeczy. Tu piach jest na kostkę, będziemy sypać. Cement jest. Pan tata był, chwila przerwy. Koło domku tutaj, tam za domkiem. Pogrzybki w tym lesie. I tyle nazbierał. pięć minut. A tu robota wrze. Tak wygląda jeden róg. Na wielkość jednego krawężnika. A tu robimy na wielkość dwóch krawężników. I robota zaraz będzie zrobiona.
No i finalnie tak wygląda podjazd. Jest to po roku czasu, bo rok temu e, robiliśmy ten podjazd. E, tak jak wcześniej mówiłem, myślałem, że zgubiłem materiał, natomiast część udało się odzyskać e, i tak to wygląda. No, w zamyśle Karoliny podjazd miał iść tak zaokrąglony, że w stronę domku. No niestety e, zła była <laughs> komunikacja między mną i Karoliną i wyszło jak wyszło. Mamy skocznię Małysza, pseudonim e, Rakieta. Dodam jeszcze co, dobrze, że tą rurę tu wstawiłem, bo wrzucę wam tu wstawki, jak tu była ulewa, jak to leciała woda. I dobrze, że to tam wszystko spływało i tam w dół drogi. Także tutaj wam wstawię zaraz film. Tędy szła ta woda, tutaj tym rowem, tutaj. Także dobrze, że to zrobiliśmy.
Masakra. Dobrze, tu kurde zrobiłem ten rów chociaż.
Wygląda jak wygląda. Jest to kostka z odzysku. E, tyle miałem kostki, więc tyle jest zrobione e, podjazdu. Najważniejsze, że spełnia swoją funkcję, autko wjeżdża i zjeżdża. Więc tak to wygląda. Może jak e, znajdę taką samą kostkę, to dołożę tutaj i zrobię ten Karolinie skręt, co tak bardzo chciała. Albo nawet część. No tutaj jest trochę za wysoko, no niestety, ale robiliśmy to sami, własnymi siłami. Może część tutaj zdejmę i proszę, i odtąd zacznę te zaokrąglenie, tak żeby tutaj autko sobie stało, chociaż nie wiem, czy to jest potrzebne. Mi się podoba jak jest. Więc tak to wygląda. Najważniejsze, że działa. Samochód wjeżdża i zjeżdża.
Jak Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, daj komentarz i zostaw subskrypcję. Na razie.